Dzień dobry, dzień dobry. Witam serdecznie w nowym dniu. No my jesteśmy na spacerku na Riverside przy rzece, więc łazikujemy trochę. Pusto, sennie. <coughs> Sorki.
Ale zmulona woda, co?
No to od Zielska, nie? Tutaj mamy handlarzy jedzeniem. Czekają na wieczór, się przygotowują, żeby zarobić.
Ale godzina czwarta praktycznie, a mało co ludzi, nie?
A to dopiero o 6 się zacznie.
No.
Jak słońce zajdzie, to ludzie zaczną wychodzić.
No tak jest cicho, pusto. Jakie liczniki na drzewie, zobacz.
<laughs> No. Gdzieś to wszystko to jest wieczorem, a efekt, bo to ładnie jest oświetlone wszystko. A my zobaczymy trochę to tak z innej strony za dnia, jak to dopiero wszystko się rozkłada. Chodźmy na drugą stronę. Jemy sobie.
Te krzaczki przycina, drzewka.
Przy okazji jeszcze kiedyś było nagrywane, ale może nie wszyscy widzieli. Także można to jeszcze nagrać, jak już jestem tutaj.
Małym spacerkiem.
Poniekąd przechodziłem przez koło tego miejsca, to czemu nie? Jeszcze za szybko wyszliśmy z domu. Słońce grzeje. A tu jest taka wielka łódź. Ty, Madziu, wolisz do Łodzi czy do Krakowa?
Ja zawsze wolę Kraków.
<laughs> O. No byliśmy. A chwilę tylko tutaj zobaczymy. Z bliska jeszcze ozdobienia. To się bardzo szczegółowo do tych krów przyłożył, muszę ci powiedzieć. <laughs> Nawet tył zrobił, nie wiem po co.
A widzisz?
O. Idziesz sprawdzić krowie pod ogon?
Masakra.
<laughs> Fajne drzewo, nie te?
Takiego ładnego drzewa brakuje nam w ogrodzie.
Ach, ty byś chciał jeszcze ładne drzewa w ogrodzie.
No chciałabym, chciała.
No. Widzisz, Madzia, jak będziesz niegrzeczna, to cię sępy będą rozdupywać na tamtym świecie.
Chcesz iść na dwór? A jak się czujesz? Bo coś ostatnio wczoraj słabo po tym ostatnim twoim wypadzie. Trochę taka dziwnie się zachowuje. Parę dni temu wyszła na dwór, nie wiem, jakby ją jakiś pies zaatakował czy coś. Trochę tak jakby na łapkę kulała, by musiał z nią iść do weterynarza. I czuć, że ma zgrubienie na grzbiecie. Ją to boli, bo jak ją głaskam, to pyrcha na mnie. No idź sobie na dwór. Chodź. Chodź. Idź. Kurde, jakie tu gorąco bucha. Drzwi otwarte, masz i tyle. No, idziemy zobaczyć, co tam Magdalena kombinuje. Halo, Madziu.
Co tam?
<laughs> Co tam kombinujesz?
Nie, patrzę co tego. Mam serduszka w lodówce z kaczki.
No.
Myślałam może zrobić sosik.
A.
Serduszek? Co myślisz?
O, no, pyszny sosik serduszek, no.
No jest dobre. I może myślę, mam jeszcze farsz na krokiety.
No.
I myślę co ten.
A na kolację? Co byśmy mogli?
Mamy fetę.
No. To może fetę zróbmy, do tego jajeczko może, co? Jedno.
Myślisz taką ala grecką, bo Oliver nie ma.
Z taką, no, tak, takie coś.
Ogórek mamy tak, mamy fetę. Mamy ogórek. Pomidorek jest. Zieleninka jest.
Jak tam pranie nasze?
O!
O!
Przyleciał Pershing.
Proszę. No.
Wyschło pranie?
No, raczej tak. A będzie padać chyba, bo jest wiatr już czuć. To ja ściągnę, Madziu. O! Zanosi się na wiatr, na deszcz. Znaczy się na wiatr. Wiatr to już wieje. Także pościele już mamy czyste, kochani. Wyprane. Chodź, idziemy, Kicia, do domu, bo strach tu. Chodź, Cicia. Cicia. Chodź. Chodź do domu. Szybciutko. Chodź. Cici.
Przyjdzie, zostaw jej laczkiem, to przyjdzie.
Gdzie ci, Madziu, położyć te ciuchy?
Wiesz co, do tego pokoju połóż mi tego pustego trzeciego, wiesz? Tu przy kuchni do tego.
Okej.
O, jeszcze chrzanu mamy. Co my z tym chrzanem zrobimy, nie?
Myślę, może te serduszka zrobić w tym sosie chrzanowym.
O, to byłoby super.
Albo jajka w sosie chrzanowym.
Nie, ja bym zrobił, no to i to jest dobre. <laughs> To zrób to i to i będziemy mieli na parę dni jedzenia, Madziu.
Zrobię, namoczę ten chrzan.
No.
Ładnie pachnie.
Pokaż.
Namoczę ten chrzan.
A właśnie, Madziu, gdzie jest ta nasza maść, ten kotek, żebym mógł sobie na katar?
U mnie w szufladzie.
A, to co to wezmę. No.
Tak, zrobię sos chrzanowy.
Tak. I będziemy mieli jedzenie na parę dni z głowy.
I zrobię do...
Nie?
Nie, no to wiecie, chodzi sos, będę miała do serduszek i będę miała do jajek.
No ty mówię, no to jest jedzenie dla nas no troszkę, no.
No, na 3 dni na pewno.
Tak, o, już przylazła, to zamykam.
No. O, i tak zrobię. Sos chrzanowy.
No, tak, zrób, Madziu.
Namoczę na noc dzisiaj chrzan.
O, no a potem wam pokażemy, jak to wszystko się robi. Nie?
No.
Sos chrzanowy. Jest tutaj, nie wylazło.
Tak, to już mam. Zrobię serduszka, zrobię to i zrobię tą fetę.
No dobra, no to rób sobie. No to kochani, w dzisiejszym filmie to byłoby wszystko. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. Dajcie suba, dajcie łapkę. Jestem wam bardzo wdzięczny, kochani. Zapraszam na następny film. I może dzisiaj zrobię live'a. Zobaczymy. Jak będę, to będę. Trzymajcie się. I wypatruj to.